Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, łapki w górę oraz komentarze. Jak widzicie, ja nawet chora przy królikach. Tak, tak wyszło. E, szczerze mówiąc, nie mam siły im posprzątać, więc niektóre mają brudno, ale muszą poczekać tą jeszcze chwilę. Dzień, góra dwa i będą miały posprzątane. No ale cóż, no nie mają tak źle, szczerze mówiąc, jak sami możecie zobaczyć. No ta na przykład ma w miarę czysto. Najgorzej to chyba brudzą tylko maluchy, jak widzicie. Nie jest aż tak źle. A jeszcze im śniadanie nie rozdałam, ani wody, dlatego to tak wygląda. Jest siódma rano. Tak, te mają tutaj syf. Muszę im to ogarnąć. Oj, ale jestem tak chora, że nie mam siły. Na termometrze mamy minus cztery, więc pewnie zaraz zamarzną mi ręce. No i będzie nieciekawie, ale to nic. Te maluchy się trzymają. Zaraz muszę skoczyć jeszcze po wodę i im rozdać. Te są pozasłaniane, też nic im nie dolega. Ta samiczka, jak widzicie, ma czysto. Po prostu zostały mi dosłownie, tak powiedzmy, cztery chyba najgorsze klatki do sprzątnięcia. Jak mąż znajdzie chwilę, to po prostu to zrobi. <laughs> Dzisiaj niedziela, więc nic z tego nie będzie. No właśnie, a filmik pewnie będziecie oglądać jutro. No ale ja jutro nie dam rady nagrać, bo będę sama z dwójką bombli i to od samego rana. Którzy też niestety są chorzy. Także radę sobie trzeba dawać. Także jak widzicie, u mnie nic ciekawego się nie dzieje. Na razie mamy tylko odliczanie. Na razie mamy tylko odliczanie do zakotów. Także już mamy bliżej niż dalej. W następnym tygodniu koniec listopada. W sumie to od tego tygodnia, który się zacznie. Cześć, Smerfik. No, Smerfik widzę, wodę jeszcze ma. Chyba mu nawet nie zamarzła. Nie, ale trzeba będzie mu wyczyścić. No, także widzicie, jak to wygląda. Jeśli chodzi o panią Lisiczkę, e, osobiście ja jej nie widuję teraz. Widziałam ją tylko raz, ale z tego, co mi sąsiad mówił, to podobno śpi sobie gdzieś tam koło mojej bramy, ewentualnie u niego na podwórko wchodzi.
Także też nie za ciekawie. On nic nie hoduje, także oprócz pieska. <laughs> Nic nie hoduje, także nic mu szkód nie narobi. Do mnie też sprawdziłam każdą dziurę, ale wiecie jak to lis, nigdy nic nie wiadomo. Chociaż mniej lisa się boję niż łask czy kun, bo tutaj też są. A że się mieszka blisko lasu, no to niestety takie uroki. Dosłownie jestem trzy domy od lasu, no cztery. Dlatego to nie za ciekawie tak wygląda. Gdybym chyba mieszkała pod samym lasem, nie jestem pewna, czy chciałabym hodować cokolwiek. No ale tam trzymali i niby było wszystko ok. Tak jak widzicie, na króliki nie ma chętnych. Na razie bynajmniej, ale to wiecie, z każdego dnia na dzień się zmienia. Byli, nie ma, byli i skończyło się na tym, że została mi czwórka młodych na sprzedaż. No ale cóż, dwie samiczki i dwa samce, czyli w sumie nie jest aż tak źle. Ale mam nadzieję, że się sprzedadzą przed zakotami. No, te maluszki sobie siedzą, żyją. Jest ich cały czas cała szósteczka. Gdzieś tam, o, wyszła. Tutaj widzę, jedno siedzi tutaj, jedno tutaj. Cześć, panienko. Powiedz, teraz wiem, jak się do was zwracać. Ojejku. Nadal są strachliwe, bojące, ale że spędzam z nimi czas, no wiadomo, że mniej niż w lato czy na wiosnę, no bo jest chłodno. Tak jak teraz zamarzły mi obecnie ręce, ale coś tam tego czasu spędzam, to będą się bały mniej. Nie? Chodź, Maciuś. Chodź, Maciuś. Patrzcie. Hej. Panienko. No. Tutaj jest mamusią samczyk. Się śmieje, co wygląda jak świnka morska. Tamten drugi tak samo. A tutaj przychodzi do mnie dziewczynka. O, ten drugi, widzicie? Oba wyglądają jak świnki morskie. <laughs> I tutaj też przychodzi dziewczynka, no i oczywiście biało-czarny chłopczyk. Tak, bo jest ciekawi was, ciekawi, tylko paznokcie mi nie obgryzaj. Wiem, skrócę, obiecuję. No muszę skrócić, bo jeśli chodzi o dopuszczanie, no to wiadomo, jak się ma długie paznokcie, no nie to, że nam przeszkadza, ale wolę sobie skrócić. Poza tym ja jestem nauczona brać tak, żeby tych paznokci nie wybijać. Lata nauki, praktyki, ale wiecie, jednak w tym teraz wolę sobie podcinać. Zawsze mi lepiej. Najgorzej jak się mówię, paznokieć złamię i bólu sobie narobię i upuszczę królika, więc wolę nie ryzykować.
Ale skrócę sobie paznokcie, tak dla bezpieczeństwa królika i potem na końcu mojego. Bo i tak pewnie gdzieś tam zostanę podrapana, po, podziabnięta. Nie? Hej. Hej. Cześć, kochanie. Cześć, panienko. Także zawsze... A i Maciuś przyszedł. Także coś zawsze może się stać, a lepiej nie ryzykować. Nikt nie chce <laughs> drugiemu zrobić krzywdy, ale wiecie, jak to bywa przy dopuszczeniu. Dobra, wiecie co? Ja będę chyba leciała do domu, bo nie chcę, żeby jeszcze gorzej mnie rozłożyło. Tym bardziej, że no to choróbsko mnie trzyma już spory kawałek czasu, jak nigdy. Znaczy, no nie tak jak nigdy. <coughs> No, ale niedługo będzie dwa tygodnie, więc mam nadzieję, że w końcu mnie puści. Dobra. Także ja rozdaję im jedzonko, skoczę po wodę i idę się kurować dalej, póki chłopaki śpią. Dobra, trzymajcie się. Jeśli wam się oczywiście spodobało, to zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!